Dzień dobry Państwu, Rafał Forc z firmy NaturaCrop. Witamy ponownie w nowym sezonie wegetacyjnym 2022. Ponownie witam Państwa w miejscowości Moniaki, to jest województwo lubelskie, u pana Pawła, na plantacji truskawki odmiany Rumba. W zeszłym roku wizytowaliśmy u pana Pawła na plantacji, gdzie była produkowana truskawka na płask. W tym roku, od tamtego roku, przepraszam bardzo, pan Paweł zdecydował się na produkcję na podwyższonych zagonach. Tak jak Państwo tutaj widzicie, jest to odmiana Rumba, sadzona w sierpniu ubiegłego roku na dwóch rodzajach folii, na folii białej i na folii czarnej. Z naszych obserwacji wygląda na to, że początek wegetacji jest bardzo ciężki, dlatego że mamy spadki temperatur w nocy na poziomie minus 6, minus 8 stopni, a w dzień wysoka temperatura powoduje, że ta wegetacja nam rusza. Tak jak Państwo zauważyliście, mamy tutaj dwa rodzaje folii i bardzo złą rzeczą jest to, że w tej białej folii zaczynają się wzrost chwastów. Na czarnej folii nie zauważyłem tego wzrostu chwastów, na białej folii jednak te kiełki bardziej nam tutaj wszystko to rośnie. Zauważyłem również na górnej części tej plantacji mniejsze uszkodzenia spowodowane zimą. W niższej, tam gdzie jest to niżej ta plantacja, jest tych uszkodzeń więcej. Zobaczymy w dalszym okresie, co nam pogoda przyniesie, jak ta pogoda się będzie nam tutaj kształtowała, czy damy radę po prostu te truskawki wyprowadzić. Mamy też, proszę Państwa, problem, bo od 3 tygodni praktycznie nie było deszczu. Jak ja byłem tutaj prawie miesiąc temu, kiedy spadł śnieg, było miesiąc temu ponad 6 cm opadu śniegu. Od tamtej pory, po 3 dniach, jak stopniał ten śnieg, nie było w ogóle deszczu. Tutaj na tych zagonach widzimy, że wilgotność jest bardzo duża, bo sprawdzaliśmy to. Wilgotność jest odpowiednia do ruszenia wegetacji roślin, ale między zagonami widzimy bardzo spękaną glebę. Jak Państwo zauważycie, mamy bardzo spękaną glebę. To świadczy właśnie o tym, że po prostu mamy tą suszę. W niektórych rejonach kraju może ta susza nie jest tak odczuwalna, ale tutaj już powolutku, powolutku zaczyna się dobywać. Przeprowadziliśmy również, zaczęliśmy czyszczenie plantacji omiatarką z suchych liści i to też bardzo ważna sprawa, żeby przy takiej pogodzie jak jest teraz, to czyszczenie tej plantacji wykonywać w godzinach popołudniowych. Dlaczego? Dlatego, że rano ten liść jeszcze jest nawilgocony, jest bardziej wilgotny. Po południu on jest wyschnięty i bardzo łatwo daje się po prostu omieść.
Po omiecieniu takiej plantacji należy wszystkie te liście po prostu z tej plantacji usunąć, bo one są wektorem przenoszenia chorób grzybowych zeszłorocznych. Poprzez wyczyszczenie tej plantacji z tych liści będziemy mieć dużo zdrowszą truskawkę i nie unikniemy takich jakby wtórnych chorób. Proszę Państwa, co ja bym zalecał w tym momencie? Na plantacjach, które są na płasko produkowane, należy już zacząć od nawożenia mineralno-organicznego. Takim produktem tutaj rekomenduję produkt Belfrutto Complex. Jest to mineralno-organiczny nawóz bezchlorkowy do posypowego. W takich warunkach, jak tutaj mamy, jedyną rzecz, którą Państwo tutaj można zastosować podczas puszczania wody, puścić kwasy humusowe. Ultrahumus jest bardzo dobrym wyborem w tym momencie, dlatego że te kwasy humusowe doprowadzone do gleby spowodują nam, że zrobimy taki magazyn nawozów czy składników mineralnych. Oczywiście tutaj w tym momencie również bym zalecił oprysk całej powierzchni, tak czy na plantacji produkowanej na płasko, czy na podwyższonych zagonach, zalecałbym oprysk całej powierzchni kwasami humusowymi. Dlaczego? Dlatego, że musimy dbać nie tylko o tą glebę tutaj w tych zagonach, ale na całej powierzchni. Zwróćcie Państwo uwagę również, że na tej plantacji gospodarz położył linie kroplujące na powierzchni zagonów. Praktycznie to nie, takie coś jest niepraktykowane w normalnych warunkach, ale w tamtym roku Paweł powiedział mi, że miał problem z linią kroplującą, dlatego że część linii była po prostu uszkodzona i kroplowniki nie dawały wody, tylko były podziurawione w innych miejscach te taśmy, poprzez co robiła się tak jakby fontanna z tej linii kroplującej i nie było dobrego nawodnienia. To się u pana Pawła sprawdza, taki system możecie Państwo sobie sprawdzić samemu u siebie. Na razie żadnego odżywiania tutaj dolistnego nie będziemy zastosujemy. Zobaczymy, jaki będzie przebieg pogody. To, co wcześniej powiedziałem, kwasy humusowe oraz Belfrutto możemy już zastosować, dlatego że potrzebujemy czasu, żeby się te produkty nam rozłożyły i jeżeli przyjdą opady, bardzo fajnie nam się to wszystko rozłoży do gleby i wejdzie nam w kompleks sorpcyjny.